To miejsce z całą pewnością warto odwiedzić. Witamy Państwa bardzo serdecznie w Myszkowie, w kompleksie rekreacyjno-sportowym, gdzie już za chwilę zacznie tętnić życie, a wszystko za sprawą wielkiego święta tej gminy, czyli dwudniowych Dni Myszkowa. W ich ramach między innymi wielkie koncerty plenerowe i Gwiazda Wieczoru, Ira. To jutro, dziś turnieje sportowe. Jak tutaj trafić? To bardzo proste, ale zapytaliśmy tych, którzy znają każdą trasę, która tutaj prowadzi, bo po drogach myszkowskich jeżdżą od ponad pół wieku. Poznajmy ich. Ostatnie porządki i gotowi do jazdy w podróży przez Myszków w poszukiwaniu ludzi z pasją. Oto oni, członkowie Myszkowskiego Klubu Motocyklowego, który ma niemałą historię, bo data jego powstania to tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. Kiedy to się zaczęło?
Klub powstał dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Przez kilka lat funkcjonował w Myszkowie, później został przez nas reaktywowany w dwa tysiące siódmym roku i tak ciągniemy do dzisiaj. W tym roku obchodzimy dziesiąty sezon jazdy na motocyklu od reaktywacji. W tym roku odbędzie się czwarty zlot motocyklowy już na terenie Będusza. Zapraszamy wszystkich motocyklistów i sympatyków.
Jest was coraz więcej?
Tak, jest nas coraz więcej oczywiście. Mamy bardzo aktywnych członków, angażujemy się nie tylko w jazdę motocyklem, w naszą pasję. Jeździmy po całej Polsce. Za nami właśnie wyjazd w Kotlinę Kłodzką, gdzie mogliśmy pozamykać zakręty, dość, podziwiać widoki. Natomiast y, mamy też wielu sympatyków.
Co zrobić, żeby się dostać do Myszkowskiego Klubu Motocyklowego?
Żeby dostać się do naszego klubu, no to na, jak w każdej instytucji, że tak powiem, trzeba złożyć wniosek, pomagać innym, bo to jest druga nasza idea, która przyświeca naszej działalności, tak jakby.
No i chyba jeszcze jeden ważny element w tym wszystkim to to, aby no, interesować się tym, co dookoła. Tak właśnie robicie. Bierzecie udział w wielu inicjatywach miejskich na przykład.
Tak robimy, tak. Na przykład zaczynamy od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie co roku z własnych funduszy gotujemy w naszej polowej kuchni ogromną ilość grochówki, własnoręcznie oczywiście przygotowanej. Rozdajemy ją za darmo, prosząc o datki, o wsparcie tej inicjatywy.
Potem jest wiele festynów też, na których nas zapraszają okoliczne szkoły i nie tylko, w których uświetniamy te uroczystości. Bierzemy w akcji dawcy szpiku, pomagamy dzieciom z domu opieki w Żarkach. Co roku w okresie Mikołajek gromadzimy oczywiście tylko z własnych datków i funduszy paczki dla nich oraz prezenty, które oni nam wskazują. Jest to radość niesamowita dla każdego dziecka i nie tylko, bo podopiecznymi są również dorośli. I każdy prezent jest niezapomnianym dla nas podziękowaniem.
Panowie, jeszcze chciałem zapytać, którędy na Dni Myszkowa? Fajny koncert się szykuje. Prosto. To co, jedziemy, tak? No to jedziemy w takim razie na Dni Myszkowa. I tak wspólnymi siłami dotarliśmy do kompleksu rekreacyjno-sportowego Dotyk Jury. Tu do godzin popołudniowych turnieje sportowe nie tylko dla najmłodszych. Potem zaprosimy Państwa na plac dworcowy, gdzie nie zabraknie emocji muzycznych za sprawą koncertów. Dobrze nastrojonych ludzi w Myszkowie, jak się okazuje, nie brakuje. A oto najlepszy dowód. Chór klasyczny przy Miejskim Domu Kultury.
Nie ma takiego chóru drugiego. Rozpiętość wieku to jest no, niecałe czterdzieści do siedemdziesiąt osiem. Tak jak ja mam już te lata. No śpiewam co prawda sześćdziesiąt lat w kościele, ale bardzo się ucieszyłam, kiedy powstawał ten chór. Jako pierwsza zgłosiłam się. No i śpiewamy piosenki, pieśni patriotyczne, pieśni kościelne, kolendy. No występujemy w plenerze, występujemy w Domu Kultury. Jest taka piosenka Agnieszki Osieckiej, Niech żyje bal, drugi raz nie poproszą nas wcale. Ja się tak cieszę, póki drzwi są otwarte, to ciesz się tym życiem i śpiewaj. Póki jeszcze Pan Bóg da ci to zdrowie i ten słuch przede wszystkim. Także życie jest piękne i trzeba się cieszyć. I wspaniale, że, że o tym telewizja pamięta, że ja, osoba wiekowa, która nigdy nie była w telewizji, że chociaż taka migawka będzie, jest to najpiękniejsze. I, i trzeba się cieszyć tym życiem. Ale ja się bardzo cieszę, że jeszcze coś mogę więcej, aniżeli moje koleżanki.
Dlatego, a poza tym, ja zawsze y, przyjaźnię się z ludźmi młodymi. Oni mi dają tę energię, naprawdę. Bo ludzie starzy w moim wieku to tylko będzie opowiadać, co go boli, a ja tego będę szukała u siebie. A na co mi to? <laughs> To raczej młodzi wysłuchają, że mnie coś boli i współczują. To jest zupełnie inna relacja.
Nasz chór tak naprawdę jest bez nazwy, chórem bez nazwy. Taka była potrzeba w ogóle prowadzenia chóru klasycznego w M D K Myszków. Wszędzie tacy ludzie się znajdą, którzy kochają muzykę i, i mają dobry słuch. No, zadaniem takich ludzi jak ja jest wyłowienie takich osób z jednej strony, a z drugiej strony no, po prostu kształcenie głosów, które mają takie predyspozycje. Ja prowadzę też zajęcia ze śpiewu z dziećmi, które tańczą w zespole Igraszki, ale to od niedawna, z tym, że myślę, że współpraca będzie dalej kontynuowana. Natomiast jeśli chodzi o chór, nasz chór M D K, chór bez nazwy, to faktycznie jest duża rozbieżność wiekowa. Są starsze osoby, tak jak pani Bogusia, są osoby w moim wieku i są też młodsze przychodzą, także jest duża rozbieżność. Na razie mamy mało panów w chórze. Pojawiają się, jest ich trzech, dwóch, ale przeważnie śpiewamy w chórze trzygłosowym żeńskim.
To był właściwie przypadek. E, moja koleżanka, której tu dzisiaj nie ma, e, gdy dowiedziała się, że śpiewam sobie ogólnie e, czasami, e, zasugerowała, żebym przyszła zobaczyć, jak tutaj jest e, w Domu Kultury i powiedziała mi, i powiedziała mi właśnie o tym, że tutaj taki chór istnieje i że szukają głosów, wiecznie szukają głosów. No więc przyszłam, no i już zostałam. No, miałam tylko raz przyjść, zobaczyć, a od roku już tam jestem. Zabawy w tym jest zawsze dużo, no bo jeżeli ktoś robi to, co lubi, to dla niego to zawsze jest wielką radochą. Natomiast też trzeba wziąć pod uwagę to, że próby są częste i są żmudne i długie. To jest mnóstwo energii takiej, którą po prostu tak jesteśmy po każdym takim występie strasznie naładowani. No wiadomo, każdy, kto ma interakcję z, z ludźmi, tak, którzy słuchają, no to widać, czy się podobamy, czy się nie podobamy, czy jakieś takie emocje to wywołuje i, i po prostu to jest taki ładunek energii, który naprawdę na długo starcza. Myszków jest bardzo muzykalnym miastem, bo y, mamy muzyków przeróżnych, niektórzy przecież nawet teraz z Rubikiem grali w Stanach koncerty. Y, mamy szkołę muzyczną. Nie wiem, no może jakieś fluidy tutaj są takie, że po prostu faktycznie tutaj bardzo dużo ludzi śpiewa.
Godzina nadal wczesna, ale repertuar Dni Myszkowa doskonale znany. Razem ze mną burmistrz Myszkowa Włodzimierz Żak. Witam serdecznie.
Witam.
Panie burmistrzu, wysyłacie zaproszenie mieszkańcom województwa śląskiego, ale nie tylko. Jakie atrakcje przed nami?
W tym roku upragniona Ira, dlatego że już od kilku lat, kiedy organizujemy Dni Myszkowa, mieszkańcy, nawet jak ich nawet o to nie prosimy, licytują, jaki zespół mielibyśmy zaprosić i o tą Irę walczyliśmy od kilku lat. I jeszcze dodatkowo zważywszy na sukcesy tegoroczne zespołu, no to chyba super się wstrzeliliśmy. Jak zwykle plac dworcowy, czyli miejsce najbardziej ulubione przez mieszkańców, bo z uwagi na logistykę i na powierzchnię placu dworcowego, no to najlepiej predysponowane miejsce do imprezy. Ale zadbaliśmy również o mieszkańców, którzy lubią potańczyć i, i lubią pobawić się przy rytmach disco polo. Zauważyliśmy, że zapotrzebowanie na tego typu atrakcje wśród mieszkańców Myszkowa i nie tylko jest. I w drugim dniu, znaczy dokładnie w pierwszym dniu będzie Classic, czyli znany zespół z tego gatunku muzyki, a w drugim dniu zespół Ira.
No właśnie, skąd zapotrzebowanie na tego typu imprezy, które już się chyba wpisały w taki kanon kulturalny Myszkowa?
Powiem tak, generalnie jesteśmy społeczeństwem, mówię o Polakach, które umie i lubi się bawić. No czasy pewnie każdy z nas zwariowane, wszyscy zabiegani i chyba w ten sposób jakby to łaknienie tego relaksu, odpoczynku jest tym większe. Tych atrakcji w Myszkowie no zawsze trochę było. Wspierały nas też liczne stowarzyszenia. Mieliśmy na przykład eksperymentalnie kiedyś zrobiliśmy przeglądy zespołów disco polo, może nie tej pierwszej ligi typu zespół Classic. I przyszło nam no, blisko pięciuset zainteresowanych. Na płycie ludzie tańczyli do późnej nocy. No to to też pokazało, że jednak zainteresowanie takie jest. Jest chyba coś takiego, że mówimy, nie, to może taki niezbyt ambitny rodzaj muzyki, a jak przyjdzie się pobawić, no to jednak sto dwadzieścia bitów jest ulubione.
I to robi swoje. Wiemy już, jakie gwiazdy zaprosiliście do siebie, a kogo zapraszacie właśnie tutaj dziś, do Myszkowa?
Zapraszamy no przede wszystkim wszystkich, którzy się chcą dobrze pobawić. Co roku mamy tak, że, że w zależności od wykonawcy jest też pewna grupa stałych fanów, które jeżdżą za poszczególnymi zespołami. Ja zawsze wychodząc przed tym głównym koncertem witam również tych stałych fanów danego, danego zespołu. Zapraszamy wszystkich mieszkańców województwa śląskiego. Zaczyna nam się troszeczkę tak pozytywnie zazębiać nasz długoterminowy plan pokazania gminy jako gminy, która leży jakby na przednówku Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Rozbudowujemy teren Dotyk Jury, przyjęło się już nazwa historyczna Basen Pohulanka, gdzieś odchodzi w niepamięć, już wszyscy posługują się Dotyk Jury i coraz więcej mamy osób przyjezdnych, a więc to, co dedykujemy Place, rekreacje, spotkania, zespoły plenerowe. Zakupiliśmy telebim, będziemy puszczać dla mieszkańców kino pod chmurką, więc no, takie atrakcje są. Natomiast no, dzisiaj wiadomo, koncentrujemy się na Dniach Myszkowa na Placu Dworcowym. No, zależy nam też na tym, żeby nas dużo było w jednym miejscu i żebyśmy się świetnie bawili.
Dzisiaj się promujecie na antenie telewizji Katowice i T V P trzy. Wiemy już, co macie do zaoferowania, ale będziemy pokazywali także tych ciekawych ludzi, społeczników bardzo często, ludzi z różnego rodzaju stowarzyszeń, którzy, którzy sprawiają, że to miejsce zyskuje w wielu wymiarach nowy blask. Ich też chcecie pokazać.
Tak, no ale to by się nie stało, gdyby nie uprzejmość też państwa, bo to miłe, kiedy media chcą pokazać te pozytywne aspekty. My już kolejny rok dzięki współpracy z państwem pokazujemy kolejne grupy społeczne, zapaleńców, entuzjastów, przyjaciół naszego miasta i w tym roku chcemy pokazać no, trochę osób zakręconych w innych dziedzinach, no ale nie mogę odsłaniać za wcześnie, bo to już wasza rola, żeby, żeby tam, no chcę to jakby troszeczkę w tajemnicy zaciekawić.
Tych Państwa będziemy oczywiście przedstawiali w kolejnych wejściach na żywo. Panie burmistrzu, liczymy na kolejny rekord frekwencji w trakcie koncertów?
Wydaje mi się, że tak, zwłaszcza że ta I R A naprawdę była upragniona, więc spodziewam się, że może być jeszcze więcej chętnych do spędzenia mile czasu na Placu Dworcowym niż w zeszłym roku.
Plac Dworcowy i zespół I R A to jutro, a dziś kolejne wejścia i Myszków, jego najpiękniejsze oblicze w kolejnych wejściach na antenie T V P trzy. Zapraszam już teraz na dwunastą trzydzieści pięć. Zapraszam w imieniu Anety Chwalby. Do zobaczenia.